Witają się dzisiaj z Państwem Dariusz Szpakowski.
Jacek Laskowski. Mam nadzieję, że wspólnie przeżyjemy niezapomniane piłkarskie emocje.
Dzisiaj RB Lipsk zagra przeciwko Bayerowi Leverkusen. To może dać prowadzenie. Werner! Ajaj, piłka minimalnie mija słupek. Charles Aranguiz. Volland. No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Przeciwnicy, dobra okazja. Niebezpiecznie, ale blokuje ten strzał. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Charles Aranguiz. Fantastyczny strzał! Tak jest! Bramka i to jaka! To był strzał, jakie rzadko oglądamy. Mógłbym powiedzieć, zamawiamy, Jacek, więcej takich strzałów.
O, popieram, poprosimy takie w każdym meczu.
Nie wiem, czy taki miał zamiar, ale wyszło znakomicie. Liczy się gol.
Zaryzykował i dość niespodziewanie zmienił wynik tego spotkania.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Demme, Sabitzer. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Julian Brandt. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Kampl. Werner. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Kampl. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
To jest Jacek, cały on. Świetny gol strzelony głową.
To nigdy nie stanowiło dla niego problemu.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Lars Bender. Julian Brandt. Volland. Blisko pole karne, może strzelać. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Poulsen. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Julian Brandt. Genialne podanie. Bayer Leverkusen atakuje skrzydłem. Dobrze im idzie, na razie pełno wolnego miejsca. Forsberg. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Klostermann. Sabitzer. Kampl. Forsberg. Werner. Coś niesamowitego! Pewnie wybronił ten strzał, chociaż nie było tam wielkiego zagrożenia. Volland. Charles Aranguiz. Lars Bender. Julian Brandt. No, z tego miejsca można strzelać. Volland. Werner. Sabitzer. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Forsberg. Strata, co zrobi przeciwnik? Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Podaje do kolegi ustawionego nieco głębiej. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ma do kogo podać. Taka gra obrony to gra na alibi. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Orban. Lars Bender. Bayer Leverkusen atakuje skrzydłem. Dobrze im idzie. Na razie pełno wolnego miejsca. Volland. Dobra okazja do oddania strzału. Mało brakowało, by prowadzili.
Jak on tego nie wykorzystał?
Upamecano. Forsberg. Werner. Blisko już do bramki. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Forsberg. Znowu celne podanie tego zawodnika. Mitchell Weiser. Piłka poza linią boczną. Rzut z autu. Przejęcie w środku pola. Teraz oni mogą zaatakować. Volland. Dobre przejęcie na skrzydle. Demme. Poulsen. Werner. Arbiter podyktował rzut wolny. No i kolejne jego dobre podanie. Julian Brandt. Josef Poulsen. 1-1 to rezultat po pierwszej. Zaczynamy drugą połowę. Charles Aranguiz. Volland. Poulsen. Werner. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Dobre podanie minęło linię obrony. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Dobre, dalekie wybicie. Charles Aranguiz! Kampl. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Charles Aranguiz. I będziemy mieli wrzut z autu. Wendel. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Charles Aranguiz! Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
No, świetna robota. Dzięki jego bramce wyrównali i udało im się do przerwy ten remis dowieść.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Znakomicie, brawo! RB Lipsk wznowi rzut rożnego. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Upamecano, Kampl. Przejęli piłkę, popatrzmy. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Yussuf Poulsen. Lars Bender. Bayer Leverkusen atakuje skrzydłem. Dobrze im idzie, na razie pełno wolnego miejsca. Julian Brandt! Gol! Bramka, która daje im prowadzenie i tak potrzebny oddech.
Teraz to rywale muszą martwić się o wynik i zaatakować, a to prosta droga do tego, by się odsłonić i zostać boleśnie skarconym.
Strzał dobry, piłka uderzyła w słupek i mogło to się skończyć różnie.
Na szczęście po odbiciu wpadła do siatki, centymetry w bok i nie byłoby gola.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest 2-1. Sabitzer, Timo Werner, Forsberg. Ale świetnie zablokował. RB Lipsk ma rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Ach, dobrze teraz interweniował. Świetnie ustawiony bramkarz.
Tak jest, w ostatniej chwili uratował swój zespół przed stratą bramki.
Dośrodkowanie Marcel Halstenberg. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
No i proszę, obrońca sam chyba zaskoczony swoją skutecznością pod bramką rywali.
Tacy bramkostrzelni obrońcy to prawdziwa rzadkość. Powinni na niego chuchać i dmuchać.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Sven Bender, Volland, Forsberg, Sabitzer, Forsberg! Pewnie broni bramkarz ten strzał oddany z daleka. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Wbiega w pole karne. Zdecydował się na strzał. Kampl. Ostatnie 20 minut meczu przed nami. Poulsen. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Timo Werner dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Pendel. Bayer Leverkusen atakuje skrzydłem. Dobrze im idzie. Na razie pełno wolnego miejsca. Volland. Dobra okazja! Jeśli się nie skoncentrują, nie będą skuteczni. Czarno widzę ich szanse na to, by prowadzili w tym meczu. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Poulsen. Bruma. Oddaje strzał. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. No strzela! Oddalają grę od strefy obronnej. Forsberg.
Bellarabi. Mitchell Weiser. Będziemy mieli wrzut z autu. Lars Bender. Karim Bellarabi. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Rozpoczynają kontratak. Zaskoczyć nie zdołali, ale wciąż utrzymują się przy piłce. Yusuf Poulsen. No, zastąpił bramkarza. Bruma. Sabitzer. Uderzenie. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Timo Werner wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Będą zmiany. Zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Trener zdejmuje go po naprawdę dobrym występie. Zapewne chce oszczędzać jego siły. Poulsen. Ilsanker. Forsberg. Werner. To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzelą, odnieśli zwycięstwo. Dogrywa piłkę do lepiej ustawionego kolegi. Dobrze, do przodu. Forsberg. Werner. Ilsanker. Świetnie minął teraz obronę. Tak jest! Gol, proszę państwa! Mają upragnione prowadzenie! Nareszcie chciałoby się powiedzieć.
To prawdziwe piłkarskie emocje! To jest piękno futbolu! Gra się do ostatniego gwizdka!
Nie wiem jak ty, Jacku, ale ja naprawdę uwielbiam patrzeć na takie bramki.
A kto nie, uderzenie w poprzeczkę, piłka odbija się i wpada do siatki. Wspaniały widok.
To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem to może być rozstrzygnięcie.
Mecz właśnie się zakończył. Niecodziennie wygrywa drużyna, która rzadziej jest przy piłce.
Jak widać.